Dzień dobry. Obecnie na Ziemi mogą żyć przedstawiciele nawet 10 milionów różnych gatunków zwierząt, roślin, grzybów itd. To oszałamiająca liczba, ale w sumie było ich dużo więcej. Mamy bowiem za sobą 5 wielkich wymierań, czyli okresów, kiedy masowo ginęły żyjące na naszej planecie, na jej powierzchni, w jej morzach i oceanach gatunki. Na przykład w Permie około 252 miliony lat temu w krótkim okresie całkowicie przepadło od 90 do nawet 96% wszystkich gatunków, które wówczas występowały. Ostatnie wielkie wymieranie miało miejsce 65 milionów lat temu. Stanowiło ono koniec istnienia na naszej planecie nieptasich dinozaurów oraz 75% wszystkich innych gatunków. Oczywiście, musimy być szczerzy, kolejne dziesiątki milionów lat zakończyły istnienie kolejnych. Ewolucja zmieniła jeszcze inne i wcale niełatwo jest znaleźć zwierzę, które może się chwalić, że ich pra, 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 pra i jeszcze dużo tych pra dziadowie widzieli na przykład dinozaura. I dziś opowiem o kilku takich gatunkach. Z pewnym zastrzeżeniem. Miejsc na liście jest 5, ale uprzedzam, że dwa gatunki są tu nieco warunkowo, a kolejność, jak to bywa przy takich internetowych zestawieniach, jest subiektywna. Miejsce piąte. Żółw. Mówimy żółw, myślimy powolny, nigdzie mu się nie spieszy, poczciwie mu z oczu patrzy. Ale i wytrzymałe zwierzę, no bo w pewnym sensie pancerne. I wiedząc to wszystko, nie powinno nas dziwić, że żółwie istnieją na Ziemi od przynajmniej 250 milionów lat. Obecnie żyje ich 328 gatunków oraz 124 podgatunki i wszystkie można nazwać żywymi skamieniałościami. Określenie to tak w ogóle może być dosyć niejasne. Zwykle używa się go mając na myśli gatunki bardzo stare z ewolucyjnego punktu widzenia, które na przestrzeni milionów lat niemal w ogóle się nie zmieniły i żółw rzeczywiście zasługuje na takie określenie. Jego ogólny plan budowy ciała nie uległ zmianom na przestrzeni setek milionów lat. Żółwie nie mają na przykład otworów skroniowych w czaszce. Do niedawna uważano, że świadczy to o tym, iż pochodzą od stworzeń, które również ich nie miały, ale badania genetyczne sugerują, że bardziej prawdopodobne jest to, iż otwory te utraciły wtórnie, czyli w pewnym sensie im pozarastały. Ale dużo ciekawsza jest historia pancerza żółwia. Otóż w Chinach odnaleziono szczątki stworzenia, które ma niekompletny karapaks, czyli grzbietową część pancerza, zaś w pełni rozwinięty plastron, czyli jego część brzuszną. Oznacza to, że najpierw ewolucyjnie żółwie osłaniały się od ataku drapieżników od spodu, a dopiero później od góry. A to sugeruje, że były zwierzętami raczej wodnymi, które żerowały bliżej powierzchni. No i dzięki temu potwierdzono też inną hipotezę, a mianowicie pancerz, również ten na grzbiecie, to przekształcone żebra i kręgosłup, a nie wytwory naskórka, jak kiedyś postulowano. Odontochelys semitestaceae, bo tak nazywa się gatunek, o którym przed chwilą mówiłem, miał też zęby, których współczesne żółwie nie mają.
Wracając jednak do ich długowieczności. No właśnie, długowieczności. W tym miejscu mam akurat na myśli to, że żyją bardzo długo. Bowiem z chwilą, kiedy wypowiadam te słowa, wciąż na świecie jest żółw olbrzymi Jonathan, który wykluł się około 1832 roku. Żółwie morskie są w stanie wytrzymać na jednym oddechu nawet kilka godzin, według części badaczy minimalizując ruch nawet kilka dni. W niskich temperaturach mogą hibernować, a w wysokich i przy niskiej wilgotności estywować. To znaczy, że jako gatunek dużo mniej straszne są im chłody i susze. Dodatkowo samice niektórych gatunków mogą przechowywać spermę samców nawet latami w oczekiwaniu na najkorzystniejsze warunki do wydania potomstwa na świat. Zasiedlają wszystkie kontynenty poza Antarktydą, a to tylko część cech, które tłumaczą, dlaczego przetrwały tak długo, ewolucyjnie niemal się nie zmieniając. I tu dygresja. Zwykle w jednym rzędzie z żółwiami jako przykład żywych skamieniałości wymienia się krokodyle, ale ostatnie badania genetyczne dosyć mocno podważają takie spojrzenie, sugerując, że znaczne zróżnicowanie genetyczne w obrębie żyjących współcześnie krokodylomorfów miało miejsce 13 milionów lat temu. A to zaś wskazuje, że krokodyle jednak się zmieniały. Na tyle, żeby zamienić je, tak jak to zrobiłem, tylko w dygresję. Wracamy więc do meritum, do miejsca czwartego, do latimerii. Tutaj pójdzie szybko, zrobiłem bowiem osobny odcinek o tym stworzeniu, rybie trzonopłetwej, która według naukowców zmieniła się tylko nieznacznie przez ostatnie 80 milionów lat. Do tego stopnia, że kiedy w 1938 roku, kiedy pierwszy raz złowiono żywy okaz, naukowy świat nie dowierzał, zakładając, że jest to spreparowany falsyfikat. Tak bardzo ryba przypominała skamieniałości. Tak w ogóle historia gatunku latimerii może sięgać ponad 300 milionów lat. Jeżeli chcecie posłuchać o tym, jak mały ma mózg, jak mało je, jak wykorzystuje elektryczność, jak jest długowieczna i tak dalej, to odsyłam do filmu, który był poświęcony temu stworzeniu. Stworzeniu, które już raz za wymarłe uznano. Miejsce trzecie. Nautilus. Kojarzycie te odciśnięte w kamieniu stworzenia? Trylobity, amonity i tak dalej. W muzeach historii naturalnej znajdują się one zwykle jedną albo dwie sale przed dinozaurami jako przykłady pierwszych, bardziej złożonych zwierząt, jakie występowały na Ziemi. A kojarzycie te jakby ośmiornice w spiralnych muszlach? To nautilusy. Po polsku łodziki. I one wciąż żyją. Pierwsze tego typu zwierzęta pojawiły się na naszej planecie około 500 milionów lat temu. Pół miliarda lat. Nie przejęzyczyłem się. Pod wieloma względami są bardzo prymitywne. Najlepszym tego przykładem niech będzie to, jak prosty jest ich narząd wzroku. W zasadzie tylko otwór i komórki światłoczułe. Przypomina w działaniu kamera obscura. Ich oczy nie mają ani soczewki, ani ciała szklistego. To jednak nie jedyna cecha, która odróżnia je od innych głowonogów, czyli m.in. żyjących współcześnie ośmiornic. Mogą mieć nawet do 90 macek, wszystkie nie mają przyssawek, dożywają do ponad 100 lat i tu warto zauważyć, że długowieczność jest generalnie cechą wielu stworzeń uważanych za żywe skamieniałości i w tekście pisanym w tym miejscu byłaby gwiazdka. Już wyjaśniam.
No bo prawda jest taka, że generalnie warunkowo łodziki w ogóle na tej liście są. To, że są podobne do stworzeń sprzed pół miliarda lat, jest stosunkowo, no niestety, młodą cechą. Powstało u współczesnych gatunków nie wcześniej niż 5 milionów lat temu. Ich muszle, tak na marginesie bardzo zbliżone kształtem do złotej spirali Fibonacciego, różnią się dosyć znacznie od muszli form kopalnych. To znaczy, tylko z zewnątrz wyglądają tak jak u gatunków sprzed setek milionów lat. I pomimo, że podgromada łodzikowców jest potwornie stara, to obecnie naukowcy raczej wycofują się z określania współcześnie żyjących łodzików mianem żywych skamieniałości. Warto o tym pamiętać, ale jednocześnie moim zdaniem warto wiedzieć o tym, że łodzikowce ciągle żyją i dlatego pozwoliłem sobie tylnymi drzwiami wpuścić je do tego zestawienia, podobnie jak stworzenie, które znajduje się na miejscu drugim, a zajmuje je hatteria. To gad, który przez długi czas również używany był jako przykład żywych skamieniałości, czemu przeczą najnowsze wyniki badań. Jednak ciągle ma on na tyle wyjątkowe cechy, cechy, które moglibyśmy nazwać ewolucyjnie potwornie starymi, że trzeba o nim opowiedzieć. Dość powiedzieć, że większość cech hatterii zachowała się od czasów dinozaurów. Ba, niektórzy badacze doszukują się u nich anatomicznych cech, które są niemal bezpośrednią pozostałością po rybach. Pomimo że ich ciało bardziej kojarzy się z jaszczurkami, to ewolucyjnie bliżej spokrewnione są z wężami. Nie mają małżowin usznych, choć są w stanie słyszeć. Na szczycie czaszki mają pozostałość po trzecim oku. Organie, który był w pewnym sensie oknem na świat dla mózgu. Który jest oknem na świat dla mózgu. Umożliwia on przenikanie promieniowania słonecznego na obszar, który jest złożony z komórek światłoczułych. Dzięki temu zwierzę dowiaduje się, czy na zewnątrz jest jasno, czy ciemno, regulując w ten sposób swój cykl okołodobowy. Również i hatterie są bardzo długowieczne, mogą żyć ponad 100 lat, według części badaczy nawet ponad 200 lat. Długo zachowują pełną sprawność. W 2009 roku samiec o imieniu Henry został po raz pierwszy ojcem w wieku 111 lat, a matką jego potomstwa była samica w wieku 80 lat. Współcześnie hatterie żyją tylko na terenie Nowej Zelandii, gdzie dosyć mocno zagrażają im gatunki sprowadzone na antypody przez człowieka. Czyli niewykluczone, że to nam uda się to, co nie udało się naturze przez setki milionów lat. I nie powinniśmy wcale z tego powodu czuć jakiejś dumy, wręcz przeciwnie, jest to dosyć przygnębiające. Żeby nie popaść w jakąś depresję, wracajmy do meritum. Tak jak mówiłem, współczesne gatunki hatterii są dosyć młode, ale generalnie występują na powierzchni Ziemi już ponad 200 milionów lat, co trzeba uhonorować. Koniec jednak wyjątków, wracamy do żywych skamieniałości, bo pierwsze miejsce, przynajmniej w założeniu, powinno być przyznane sprawiedliwie. A zajmuje je skrzypłocz.
Tak jak już mówiłem, tu nie ma żadnych wyjątków. Skrzypłocze zasługują na miano żywych skamieniałości jak mało które stworzenia. Pierwsze osobniki żyły 445 milionów lat temu, a większość współczesnych gatunków jest niemal identyczna z formami kopalnymi. Formami kopalnymi, które, dodajmy, są nieliczne, głównie dlatego, że pancerz skrzypłocza jest i zawsze był chitynowy. Trudniej więc się zachowuje niż te mineralne charakterystyczne dla choćby niedawno omawianych łodzików. Poza niezwykle długą historią o skrzypłoczu można powiedzieć wiele ciekawych rzeczy. Po pierwsze, omówienie ich narządu wzroku to złożone i niełatwe zadanie. Skrzypłocz atlantycki ma na przykład 9 oczu. Parę złożonych oczu na prosomie, czyli mówiąc niepoprawnie głowotłowiu, 5 oczu na pancerzu oraz kolejną parę na spodniej stronie ciała przy samym otworze gębowym. Jakby tego było mało, mają one jeszcze światłoczułe receptory na całej długości ogona. Prawdopodobnie wszystkie te proste oczy są wykorzystywane w okresie larwalnym. Na korzystanie z pary złożonych oczu zwierzę przestawia się dopiero w dorosłości. Drugą ciekawostką może być to, że skrzypłocze pływają brzuchem do góry, a w zasadzie pod kątem 30 stopni do poziomu brzuchem do góry. Trzecią, że samica może w okresie lęgowym złożyć nawet 120 tysięcy jaj. Czwartą, że krew skrzypłocza może ratować ludzkie życie. Zamiast hemoglobiny tlen przynosi u nich hemocyjanina zawierająca zamiast żelaza miedź. Dlatego natlenowana krew skrzypłocza jest błękitna. Żyje on jednak w środowisku, w którym tlenu jest tak mało, że gdyby zaczął tam krwawić, zobaczylibyśmy co najwyżej szarą, żółtawą posokę. Ale do rzeczy. Krew zawiera też amebocyty, które błyskawicznie są w stanie reagować na obecność bakteryjnych toksyn, głównie tych, które są wytwarzane przez bakterie gram ujemne. Amebocyty tworzą wokół bakterii agregaty. Agregaty, które po pierwsze są widoczne gołym okiem, a po drugie unieszkodliwiają bakterie. Ponieważ sama krew skrzypłocza jest jałowa, czyli wolna od bakterii, a możemy gołym okiem zauważyć, że z jakimiś bakteriami reaguje, to testy tego typu są wykorzystywane do kontroli sterylności w medycynie, na przykład w czasie produkcji szczepionek. I aby nie nadwyrężać populacji skrzypłocza, który kiedyś był masowo odławiany, żeby produkować z niego nawóz, krew jest rozcieńczana w wodzie destylowanej przed użyciem, a same zwierzęta są traktowane jak dawcy krwi. Robi się wszystko, aby nie zginęły w czasie procedury, co generalnie się udaje w około 90%. Oczywiście 90% skrzypłoczy, nie ludzi. U nas skuteczność jest dużo wyższa. I tak wygląda lista, którą specjalnie dla Was ułożyłem. Jak widać w zestawieniu pominąłem choćby owady, trochę rozmyślnie, bo są to zwierzęta, które moim zdaniem zasługują na osobny odcinek, zwłaszcza jeśli chodzi o gatunki żyjące miliony lat temu. No i generalnie jest cała masa zwierzątek, o których chciałbym Wam opowiedzieć. Staram się obmyślić jakąś strategię, która mi to w przyszłości umożliwi. Póki co więcej nie zdradzam, póki co się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia.